Słucham.
Dzień dobry, moje nazwisko Megabajt Krzysiek z firmy NITRO Company Telecommunication BlackBerry Android i chciałbym panu zaoferować super szybki internet satelitarny siedemdziesiąt megapikseli z transferem miesięcznym aż dwa tysiące centymetrów sześciennych za jedyne piętnaście złotych miesięcznie. Jest pan wstępnie zainteresowany?
Coś mi po, po, pan to chyba coś ściemnia.
Proszę, proszę pana, proszę zwrócić uwagę, że z tym internetem będzie pan mógł przeglądać wszystkie strony internetowe niczym Stevie Wonder. Ponieważ nasz internet opiera się na szybkich kablach, które pochodzą z trakcji pociągów Intercity ze stacji kolejowej w Katowicach. Zostały odkupione od pana Mietka, który mieszka...
Z jakiej stacji skąd?
Proszę?
Ile, ze, ze stacji kolejowej skąd?
E, Z Katowic, Katowice.
Katowic, no.
I z- one zostały po, po prostu odkupione od pana Mietka, który mieszka na tej stacji, znaczy tam pracuje, i zostały wdrożone do naszego systemu kabli. Ym, Teraz nasza firma NITRO Company, tak jak mówiłem przedtem, oferuje największy zasięg internetu w całej Polsce. Dochodzi on do absolutnie wszystkich domów w jakości Bad Signal. I oczywiście, oczywiście dostanie pan dużo gratisów do tej oferty, bo dostanie pan...
piętnaście złotych miesięcznie abonament?
Tak, piętnaście złotych dokładnie, tylko piętnaście złotych abonamentu. I jeszcze i
Czy ten abonament to jest na, na trzy miesiące, na pół roku, czy, czy jak?
y, ma pan możliwość przerwania y, bez żadnych kosztów kontraktów y, y, w każdym, w każde, w każde, kiedy po, po prostu jeśli się panu nie spodoba, może pan po prostu odwraca nam paczkę, którą panu gratis damy z routerem i z innymi bonusami.
Dobrze, tylko niech mi pan powie, to, to piętnaście złotych to ile miesięcy, a później jaki czynsz?
E, Nie, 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 piętnaście złotych stała kwota, a pierwsze dwa miesiące za darmo.
A później stała jest piętnaście złotych.
Tak.
Halo?
Tak, tak, tak.
Mówię, te pierwsze dwa miesiące pan mówi za darmo, a później to jest piętnaście złotych?
piętnaście złotych miesięcznie, dokładnie.
No to, to coś to za bajecznie wygląda.
No i jeszcze dostanie pan pakiet, y, pakiet powitalny, który zawiera w sobie router Wi-Fi, modem router, y, który posiada zabezpieczenia przed wirusami, tam nie wiem, y, przed wirusami, tak, i dla dwustu pierwszych klientów, bo dopiero wchodzimy na rynek, zupełnie gratis y, dostaje zestaw garnków Woman Kitchen, z których
No. Znaczy, to znaczy, jak, jak to ja go bez kabli odbieram, jak to jest?
y, znaczy przy, przychodzi do pana tek-, technik, montujemy router tam, nie wiem, w, gdzie pan ma dojście do, y, do kabli w domu, y, telefonicznych i po prostu stawia router, y, i do, już z niego można się przez Wi-Fi połączyć z komputerem.
To znaczy, znaczy on będzie szedł linią, linią telefoniczną, tak?
Nie, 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 nie. Znaczy się, trzeba mieć po prostu kable w, w domu, a, a aktywacja linii telefonicznej już zajmuje się nasza firma.
Nie zaskoczył mnie pan. A to, a telefon, bo ja mam, ja mam telefon yy, z Netii.
Mhm.
Na tej linii, na tej linii mam Neostradę.
Aha, no to, no to nie wiem. Ym, możemy tak zrobić, że po prostu, y, jako że nasza firma jest, no wyrabiamy sobie po prostu markę już na, na rynku NITRO Company.
Ja mam Neostradę.
Nie wiem, czy już pan widział y, nasze spoty w telewizji i, i na ulicy. Y, Podbijamy właśnie rynek, mamy przyrost y, z szesnastu dziesiątych procent i, i tak jak mówiłem, po prostu, y, jeśli ma pan linię z innego, z z jakiejś innej firmy, to po prostu y, my ją przejmiemy. Pan nie ponosi za to, nie poniesie żadnych kosztów i podpisz, po prostu przy, przyjedzie, jak technik przyjedzie, to, na- to, no to podłącza wszystko, y, zostawia paczkę powitalną i podpisujemy kontrakt, tam sobie pan przeczyta, to tam i no i no i tak, a w, nie wiem, czy panu skomentowałem y, nasz pakiet powida, y, powitalny, zawiera w sobie y, tak, o, o tym, o tym, co właśnie mówiliśmy, router Wi-Fi, modem router Orange, który posiada zabezpieczenia, tak, to jest zabezpieczony przed tam wirusami, chorobami wenerycznymi i dla dwustu pierwszych klientów zupełnie gratis zestaw garnków Woman Kitchen, z których nie wiem, pewnie się pan ucieszy albo żona.
Ale coś pan wspomniał o Orange'u, co?
E, Bo to on jest, e, on się nazywa Orange po prostu y, dlatego, że, że jest pomarańczowy, Orange po angielsku, proszę pana.
A to się nie, nie ma nic do, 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 do firmy tej.
Nie, do, do firmy absolutnie nic. To jest nasza kompetencja, że tak powiem, i nie, my nie współpracujemy.
Tylko że ja, wie pan, na razie jeszcze mam tą umowę z Neostradą, na Neostradę.
A jeszcze ile panu, ile miesięcy zostało tej umowy?
Musiałbym sprawdzić.
A to można za, najwyżej zerwać, albo tak jak panu wspomniałem, my po prostu przejmiemy pana linię, pan po prostu podpisze, że przychodzi do naszej firmy i wszelkie koszty, jakie spowoduje, to wydaje mi się, że w, w Neti to jest jakieś siedemdziesiąt dziewięć złotych z groszami, y, po prostu to opłaci jej nasza firma. Jako że ch- próbujemy podbić y, rynek NITRO Company Telecommunication BlackBerry Android, tak jak mówiłem, to jest pełna nazwa naszej firmy, po prostu chcemy wejść y, mocno na rynek, zdobyć nowych klientów i, i dla właśnie dla dwustu pierwszych klientów będą garnki Woman Kitchen i, i po prostu chcemy po prostu rynek przejąć na, na myślę, że korzystnych, korzystnych tutaj wa- warunkach y, umowy.
Teraz to aż to, aż, aż to podejrzane te warunki.
A oczywiście jak przyjedzie do was, y, do nas, do was, przepraszam, do pana y, technik, to pan sobie umowę przeczyta, wszystko sprawdzi, jak będzie jakiś problem, najwyżej pan nie podpisze, nic nie szkodzi.
Rozrywać na...
Proszę?
Ja bym musiał Neostradę zrywać, bo Neostrada jest, yy, no właśnie na Orężu jest.
A to właśnie, no, no to właśnie, no tak jak mówiłem, no to...
Na linii telefonicznej, która jest w Netii.
Pa... Ale to pan tutaj, nie wiem, akt taki, znaczy taką, mamy tutaj, przepraszam, tutaj kartki, momencik, ja, ja skonsultuję tutaj momencik tutaj w moich... Ym, tak, mamy tutaj, y, proszę pana, taki formularz, który pan wypełnia, my, my go Neostradzie czy tam Telekomunikacji Polskiej przekażemy. Pan go po prostu wypisze, że od nas, od nich odchodzi i do nas dojdziemy, mamy z nimi umowę taką, jak powiem, partnerską, bo my im linię, y, linię kabli wypożyczamy, bo nie wiem, czy panu wspomniałem, że oferujemy największy zasięg w Polsce, tam gdzie nie ma nigdzie indziej, to my. I czasami po prostu wypożyczamy im kable, y, y, że tak powiem, systemu kablowania w niektórych miejscach, gdzie nie mają zasięgu i oni w zamian y, nam właśnie oferują niektóre usługi, które normalnie pan by musiał za to płacić, ale jako że nasza firma jest po prostu partnerem Telekomunikacji Polskiej, że tak powiem, mamy ścisłą współpracę, to nie, nie poniesie pan za to żadnych kosztów. Ewentualnie wszelkie koszty pokryje nasza firma, bo dla nas po prostu liczy się klient, że tak powiem.
Dobrze, niech mi pan powie, w internecie was można znaleźć?
W internecie nasz, nas można znala- znaleźć, tak dokładnie, tak jak powiedziałem, NITRO Company Telecommunication BlackBerry Android.
Blambery?
BlackBerry, że tak, tak, black, jak czarny.
Mhm.
Nie wiem, jeśli pan jest tym...
Eryko, i co tam dalej ostatnie słowo, kompany? Nie.
E, e, jeszcze raz powtarzam, NITRO Company Telecommunication BlackBerry Android.
Nitr? Pierwsze słowo nitr.
Ni jeszcze raz. NITRO Company Telecommunication BlackBerry Android, że tak.
Nitro Company to jest jedno słowo.
Tak, to jest, to nie znaczy to jest, to jest człon, że tak powiem.
Rozumiem.
Kompanii, że, że po prostu, no, że jesteśmy kompanii i tyle, no. Że tak powiem firma, przepraszam, ja tutaj, ja w Londynie siedziałem szesnaście lat, to, to trochę. <clears throat> Telecommunication BlackBerry Android.
Berry i dalej jak? Android.
Pan chce nas znaleźć, tak? W tym momencie?
Nie, nie, to sobie zapisuję.
A, aha, okej, dobrze, dobrze. Bo tam, no nie wiem, jeśli pan jest wstępnie za, zain- zainteresowany, to...
Oczywiście, żebym zainteresowany taką ofertą, bo kto by się nie interesował, jak piętnaście złotych to...
No bo proszę zwrócić uwagę...
pięćdziesiąt dziewięć w tej chwili za, za, za ten, za Neostradę.
A to jest, proszę pana, bardzo dużo. I ja jeszcze chciałbym przypomnieć tutaj warunki, bo to yy, nie wiem, ile pan ma tam mm, mega za, za, zakontraktowanych z Neostradą.
dwadzieścia.
dwadzieścia, a ja panu oferuję siedemdziesiąt megapikseli z transferem miesięcznym, tak jest transfer miesięczny, yy, aż dwóch, dwóch tysięcy dokładnie centymetrów sześciennych za jedyne piętnaście złotych miesięcznie. Czyli ja myślę, że to są po prostu warunki godne uwagi. Nie wiem, nie wiem czy ta, czy ta promocja będzie, mm, będzie długo trwała, bo ja tu tylko na telefonie robię.
Y, Ponieważ y, po prostu idea firmy jest prosta, że wchodzimy na rynek, bierzemy tam klientów, nie wiem, panu się spodoba, pan powie, nie wiem, to siostrze czy kole- kolegom w pracy, czy nie mam pojęcia komu i jak się oferta skończy, no to oni, oni będą patrzeć, że pan ma fajną ofertę i też chcie, będą chcieli do nas y, dojść i dlatego na razie pierwszy, i pierwsze dwieście osób, tak jeszcze dokładnie, y, jeszcze dostanie od nas y, zestaw garnków Woman Kitchen.
To ja już tam o garnki to nie walczę. Ale to proszę pana jeszcze jedno pytanie. Jakbym został na tej linii telefonicznej z Netią, tylko odszedł, odszedł z Neostradu do was.
Mhm. Dobrze, dobrze, to, to mi, to, to można tak zrobić. Momencik, jeszcze tutaj, y, moment, moment, zapytam się tutaj, bo, moment, bo ja nie, nie, nie posiadam, ja tu trzy dni dopiero jestem w tej firmie. Momencik, zapytam się, czy tak można. Anka! Cst. Momencik, przepraszam. A tak, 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 ona mi tu kiwnęła głową, że ona, bo słyszą, że, że można coś takiego zrobić. Dobra, więc, więc nie wiem, jeśli pan jest zainteresowany, to mogę po prostu, y, nie wiem, wziąć wste...
Proszę pana, dobrze, ja sobie poczytam tylko jeszcze w internecie.
Mhm.
Mam ten telefon, który mi się wyświetlił, to, to mogę do pana oddzwonić?
E, Znaczy się, to jest e, numer e, tutaj centrali, e, więc y, mogę ja odebrać, a może odebrać sto pięćdziesiąt innych osób, które tutaj pracują. Nie wiem, łącznie, bo to jest po prostu jeden numer centralny, że tak powiem. Może pa, mogę panu podać ym, e-mail i może pan na e-mail się do mnie, y, ze mną skontaktować.
Dobrze. Niech pan podaje.
Okej, jest tak, megabajt kropka krzysiek małpa
Megabajt.
przez J T megabajt, no trochę <laughs> śmieszne nazwisko, tak wiem, megabajt kropka krzysiek małpa,
Megabajt to jest... Tak, do, dobrze słyszałem, megabajt?
proszę, megabajt, M E G A B A J T, kropka,
Tak.
Krzysiek, Krzysztof, przepraszam, Krzysztof, ja się, Krzysztof, małpa,
Małpa, no.
N, company, N, N, company,
Ale to jest, to N to w słowie czy osobie?
znaczy y, małpa i potem y, litera N,
Tak?
C, O, M,
C O M, to, kom, to,
com, P, A, N, Y.
ale C, ale przez C pisane.
Proszę?
Przez C kompany to przez C.
Tak, tak, tak. I z Y na koniec. Kropka, kropka com.
Kropka com, tak?
Tak, dokładnie. Czyli jesteśmy w...
Jakbym się chciał telefonicznie z panem skontaktować?
Y, no to nie, możemy się na jakąś godzinę umówić, y, ale to już dopiero w poniedziałek, bo...
Nie, nie chcę mi takiego telefonu zostawić, żebym do pana oddzwonił?
No bo tu jeszcze nie mamy, nie mamy jeszcze rozbudowanej po prostu, że tak powiem, mm, serwisu obsługi klienta, tak, y, że... Znaczy może pan zadzwonić do centrali, ale to już nie mogę panu zagwarantować, że będzie pan akurat ze mną rozmawiać.
No dobrze, ale wiesz, jak mam pana maila, to dobrze.
Może pan e-maila mi wysłać, bądź możemy, w, ale to już dopiero w poniedziałek, ponieważ jutro nie pracujemy. Mm, Niedziela, dzień.
No to dobrze, to w poniedziałek możemy się umówić na wieczór.
Okej, to ja bym mógł do pana zadzwonić i...
To dobrze.
Okej, czyli około której godziny ja to sobie tutaj zapiszę na moim grafiku?
Dzisiaj.
Około siedem, dziewiętnastej?
No tak jak, no, tak jak w tej chwili.
Okej, okej. Czyli jesteśmy wstępnie umówieni na poniedziałek, tak?
Tak.
Okej, dobrze, no to dziękuję bardzo. i Cieszę się, że pan jest wstępnie zainteresowany naszą umową i to było na tyle, no.
Dobrze.
Nitro Company, Telecommunication, BlackBerry, Android, kłaniam się nisko. Krzysiek, Megabajt. Do widzenia.